Cześć, witajcie. Zacząłem właśnie ładowanie Volvo ex30. Zaczęliśmy z 10%. No i jestem ciekaw, mam też tutaj, jak widzicie, kamerę podłączoną. Pokażę Wam później cały proces tego ładowania od początku do końca. Natomiast jestem ciekaw po prostu, jak on się będzie ładował. Specjalnie go rozładowałem do tych 10%, żeby w miarę to poszło i w miarę się to ładowanie rozpoczęło. Też zakładając, że będzie to najczęstszy przypadek, że będziemy schodzili gdzieś do kilkunastu procent. Sorry, że tak trzęsę, ale wieje niemiłosiernie dzisiaj. Także rzuca. Schowam się zaraz do środka. Ale jak widzicie, już się tam w miarę rozpoczęło. Ten samochód maksymalnie przyjmuje 150 kW. A że jestem świeżo też po trasie na SC, co widzieliście być może w teście zużycia, no to przyjmuje prawie że maksa. Tak naprawdę zobaczmy, co pokazuje samochód w środku i jak tutaj te wskazania właśnie wyglądają. Więc tak to wygląda, że mamy po prostu ilość procent, ilość kilometrów możliwych do przejechania. Tutaj widzicie takie estymowane przez samochód na podstawie zużycia. I kiedy się skończy ładowanie, bo mamy limit na 100% ustawiony, więc ładowanie skończy się za godzinę i 13 minut. Mamy godzinę 2:04. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Natomiast tak szukam, czy tutaj są jeszcze jakieś ustawienia takie konkretniejsze a propos ładowania, ale nie. Natomiast co jest tutaj ciekawe w tym samochodzie, to to, że ten samochód może ładować się. A, teraz tego Wam nie pokażę, bo ładujemy na DC. Natomiast ten samochód może ładować się z trzech faz 32 ampery, czyli 22 kW. Więc taka ładowarka tutaj, albo po prostu wallbox, który daje 22 kW, jest w stanie ten samochód naładować. To jest samochód z powiększoną baterią, 64 kWh netto. Ten samochód jest się w stanie naładować w 3 godziny prądem przemiennym z siły. Od zera do pełna w 3 godziny. Zamiast 6, które byłyby normalnie przy samochodzie, który ma 11 kW moc ładowania maksymalną, czyli na przykład Tesla Model 3 czy Tesla Model Y. Tutaj mamy, oczywiście to jest w wersji Ultra, tej najdroższej, natomiast to jest poziom cenowy Tesla Model Y. Więc no, jeżeli ktoś ma takie przyłącze, to jest to jakiś argument, żeby wybrać właśnie ten samochód. Natomiast tutaj, jak widzicie, możemy tak jak w Tesli wybrać sobie limit ładowania, dokąd chcemy ładować. No ja tutaj będę ładował akurat do 100%, bo też ten samochód tak mam oddać, więc ładuję do 100% wyjątkowo.
Natomiast zobaczymy też, ile czasu zajmie nam ładowanie od 10 do 80%. No i oczywiście też analogicznie od 10 do 100%. Czy w sumie ta różnica, zobaczymy, ile będzie wynosiła między 80 a 100%. No i z racji tego, że tutaj niestety, czego mi brakuje, uważam, mam nadzieję, że to z jakimś softem się pojawi, brakuje tutaj informacji a propos mocy ładowania chociażby, bo czas czasem, ok, do limitu spoko, natomiast ja bym chciał wiedzieć, ile kilowatów jednak przyjmuje. Mnie takie rzeczy interesują, być może kogoś nie. Natomiast właśnie po to mamy tę kamerkę tutaj. Po to jest ta kamerka tutaj, żebyście widzieli wszystkie parametry na bieżąco, bo widzicie i moc, i cenę, i czas. To wszystko tutaj widać. Słuchajcie, ja się z wami <laughs> żegnam. Wy sobie oglądajcie. Macie cały proces od początku do końca pokazany w ciszy, wprawdzie, albo jakąś może melodyjkę włączymy. Zobaczymy, co znajdę. Ja was pozdrawiam, trzymajcie się, na razie i do następnego filmu. Cześć.